Cześć, z tej strony Amadeusz Bożemski z Will Be Studio. Dziś z PCC przygotowaliśmy dla Was bardzo ciekawy temat, a mianowicie tworzenie terenu pod wizualizację. Dużo będziemy klikać, dużo będziemy przewijać, ale ogólnie efekt będzie fajny. Także skupcie się i powtarzajcie, uczcie się tego, co Wam chcę tutaj pokazać. Zaczynamy sobie od plane'a. Ustawiamy sobie mniej więcej na 15 tysięcy centymetrów. 100 na 100 steps. No i lecimy sobie z pierwszym typem, czyli displace'em. Dodajemy sobie mapkę. Lecimy sobie do edytora. Jak widać, na razie się nic nie zmieniło, dlatego też ustawiamy sobie tutaj, jak mocno musi oddziaływać mapa na nasz plane. Widzicie, już tutaj się coś zaczyna dziać. Tworzą się góry. Wyciągamy je sobie i zaczynamy zabawę. Zmniejszamy, zwiększamy tiling. Wiadomo, możemy sobie użyć jakiej tam mapki sobie chcemy, jaką znajdziemy. Możemy też użyć defaulta, czyli smoke'a z 3ds Maxa. Też wyjdą nam fajne góry. Ja bym chciał zrobić tutaj takie jeziorko pod ten domek, który sobie tutaj wcześniej przygotowałem. Tutaj mamy kładkę. Wiadomo, nie będzie to fotorealistyczny domek, ale chciałbym wam pokazać po prostu, co zrobić, żeby ten teren był fajny, żeby się zamykał na horyzoncie i żebyśmy nie mieli jakichś takich dziwnych luk przy renderowaniu. Ok, mniej więcej jest. Tutaj mamy kamerkę, którą sobie wstawimy, żeby był w każdym momencie podgląd tego, co robimy.
Jak nam tam góra zasłania coś, to się nie martwcie. Wystarczy wejść sobie tutaj w Environment and Clipping, włączyć i przesunąć o odpowiednią wartość, żeby nam tą górę obcięło. Chciałbym też zrobić wodę tutaj na dole, dlatego fajnie by było ją pokazać, żeby sobie tak majaczyła. No i jeszcze musimy włączyć podgląd. Ok, widoczek mniej więcej mamy ustawiony. Lecimy znowu od góry. Blurem sobie tutaj możemy się tutaj pobawić, żeby to było gładsze. Albo po prostu narzucić sobie tutaj Turbo Smootha. Ale to obciąża scenę, wiadomo. Specjalnie sobie tutaj przygotowaliśmy pod zrobienie tego terenu drzewka, które są już tu proxy wyplute. Wystarczy tutaj display zmienić sobie na przykład na point cloud albo na boxy. Ale to oczywiście możemy potem zmienić w scatterze. Ok. Ja tutaj używam bridge'a. Ściągnąłem sobie tutaj taką trawkę, którą mogę potem sobie tutaj narzucić. Dlatego to robię w tym momencie. No i czasem się trzeba pobawić tymi materiałami, żeby to dobrze wyglądało. Ok, trawka jest narzucona. Wiadomo, kolorkiem, jasnością trawy możemy się pobawić w materiał edytorze. Ja sobie tutaj łopatologicznie zmieniam w tym color correct, brightness sobie tutaj zmieniamy, zwiększamy.
No, Bridge jeszcze lubi sobie tutaj wypluć tego bumpa w jakiejś nienormalnej skali. Dlatego zmieniam. No nie wygląda to źle. Wiadomo, w podglądzie potem będziemy sobie to zmieniać. Ok. Teraz chcielibyśmy użyć scattera. Tutaj mamy trawkę przygotowaną. Sobie można wyrzucić. Tutaj jest trawka. Wystarczy, że tutaj dodamy sobie tego plane'a. Widzicie, już tutaj takie point cloudy się robią. Tutaj na 100% będzie trawka potem. Tutaj możemy zmieniać ten display, ile ma być widocznych pointów. Tutaj jaki jest limit wyświetlania tej trawki. To się będzie zmieniało podczas renderowania. Tutaj mamy, z tego co pamiętam, drzewka te mniejsze ustawione. Też sobie tutaj wrzucamy plane'a. O, coś tutaj się już dzieje. Tutaj mam w wyświetlaniu włączonego boxa. Nie będę dawał siatki, bo będzie masakra i mi się wszystko zawiesi. A jednak jest ok. Wszystko się wyświetla ładnie. Dziwne zagęszczenie jest, możemy je zmieniać, jak już będziemy sobie robić podgląd. No ale żeby nie obciążać sceny, dam sobie tutaj boxa po prostu. Tu mamy kolejnego scattera i tu jest przygotowane to większe drzewko. Tak, i tutaj sobie damy tego fulla. No jest tego zdecydowanie za dużo. Zmienimy sobie limit. Na ten moment niech będzie stówka. I też wlatujemy do boxa. Chciałbym też sobie tutaj wodę zrobić, dlatego biorę plane'a i przesuwam go sobie tutaj i sprawdzam, na jakiej powierzchni mogę sobie tą wodę tutaj zrobić. Ok. Tu mi się fajnie odcina. Ok. I tu mam przygotowany już materiał.
No, wydawało mi się, że ten mapping początkowy był chyba najlepszy. Tak. No i teraz nie chcemy, żeby te drzewka wchodziły nam do wody, wiadomo. Dlatego ja sobie tutaj sprowadzam do poli cały teren. Biorę wodę, izoluję sobie, to kopiujemy. Oj, to nie o to chodziło. Okay. Klonuję sobie wodę, ukrywam. No i teraz do buildinga sobie wchodzimy i wybieramy wodę. Teoretycznie nic się nie zmieniło, ale mamy tutaj wodę obciętą. Ok, do poli. Ok, coś tam poklikałem i powycinałem płaszczyznę, dzięki czemu tutaj mamy jedną płaszczyznę wyciętą i drugą płaszczyznę wyciętą. No i robiłem to boksami i ProBooleanem. No i tutaj już mamy wodę na wierzchu. I ona się tutaj rozciąga, ale to nie będzie widoczne na wizualizacji, także zostawiamy sobie to po prostu.
I mamy całą scenę zrobioną. A zajęło nam to dosłownie parę chwil. Scatter zawsze pierwszy. Ok, to ja teraz się na chwilę wyłączę i podziałam troszeczkę z rendererem. No i zwiększyłem liczbę drzewek. Ustawiłem tam światło, żeby było jak najbardziej, jak najładniej oświetlało na budynek. No i koniec końców zajęło nam to około 20 minut i już nie wygląda to jakoś tragicznie. Wiadomo, to jest exterior. Przy eksteriorze trzeba spędzić naprawdę długie godziny, żeby to wyglądało ładnie, efektownie i żeby szczęka opadała. Jakieś detale pododawać, nie wiem, nawet łódkę, faceta, który sobie łowi rybę. No i wiadomo, można sobie tutaj poobcinać teren tak, żeby drzewka nam właśnie tak defaultowo tutaj nie wchodziły, bo nie wygląda to zbyt dobrze. I zawsze możemy się tutaj pojedynczymi drzewkami pobawić, stworzyć jakąś taką dominantę, na przykład tutaj człowieka, który sobie tutaj łowi, tu gdzieś łódka, tak żeby to zwracało uwagę na środek kadru. No ale jak już widzicie, było to naprawdę proste, szybkie. W sumie nie zajęliśmy się jakoś dużo tym, a już jest efektownie. No jest to taki naturalny widoczek, który sobie możemy się nim pobawić, stworzyć coś fajnego, ale przygotowałem też dla Was scenkę taką typowego eksteriora pod dewelopera. Dajcie mi chwilę, to ją otworzę. Ok, mamy to. No i tu podobnie jak w tamtej scenie, którą stworzyliśmy, mamy nasz teren, który jest niestety płaski, mało efektowny i tutaj właśnie są drzewa na skaterze, które nam zamykają kompozycję.
Tutaj jakaś taka dominanta fajna, która rzuca cień na budynek. Tutaj oczywiście woda. Na ogół deweloper dostarcza nam jakiś tam PZD, do którego się musimy dostosować i stworzyć małą architekturę i do tego przystosować ujęcia. W tym wypadku sobie tutaj po prostu tak defaultowo porobiłem, czyli mamy trawę, scatter trawy, tutaj jakieś roślinki, boksy z betonem, które tam fajnie nam wyznaczają teren, na którym mamy zrobić nasz budynek. Ogrodzenie oczywiście, jakieś domki dookoła dopełniające. Tak to mniej więcej wygląda z góry. Taki miszmasz totalny. No i nawalone kamerek. Ta moim zdaniem wyglądała najlepiej. Znowu z wodą. No i sprawdźmy sobie, jak to wygląda na podglądzie. No i wyszło nam coś takiego. Nic efektownego, bo to taki default porzucone dookoła rzeczy i ustawiony render. Woda nam się fajnie odbija. Tutaj słońce, które jest gdzieś tam z lewej u góry. Ogrodzenie. No a propos tych elementów, które nam dopełniają właśnie widoczek w eksteriorze, to bardzo polecam stronę. Pracowałem na tym w swojej pierwszej pracy i naprawdę łatwiej przyspiesza to robota, czyli i2 Software, Forest Packi i Rayclony. Rayclon. Na ogół używałem tego do tworzenia właśnie ogrodzenia. Jak mamy duże założenia urbanistyczne, czyli jakąś mieszkaniówkę, to naprawdę się to przydaje. Forest Pack to wiadomo, do czego służy. A jeśli chodzi o te elementy, które możemy wrzucić do Foresta, oni tam wiadomo mają swoją bibliotekę. Troszkę to kosztuje, no ale naprawdę się opłaca. To mamy jeszcze Quixela. Tutaj są małe elementy, które możemy potem sobie wrzucić do tego Foresta czy Rayclona i stworzyć fajną aranżację taką eksteriorową. No i oczywiście w 3D Sky, który wspomaga wszystkich na całym świecie, wszystkich grafików. Też możemy sobie znaleźć tutaj elementy małej architektury, roślinki, drzewa. No i Evermotion. To jest... Bo każdy zna Evermotion i ich paczki materiałów i modeli.
Troszkę drogie są, ale jeśli wliczysz sobie to po prostu w koszty swojej firmy, to ci się całkiem szybko zwróci, bo elementów w tych paczkach jest naprawdę dużo. Ja staram się odchodzić od eksteriorów, bo zajmują naprawdę dużo czasu i jeśli chcesz sobie dopracować swojego skilla, bawić się w eksteriory, robić naprawdę fajne ujęcia, to takich grafików wydaje mi się, że jest mało w Polsce i spokojnie mógłbyś w oparciu na przykład o te moje tipy zrobić coś fajnego, swoje portfolio, rozesłać to po całym świecie, a na pewno w Polsce i do deweloperów i znajdziesz na pewno swojego odbiorcę. Ode mnie to tyle na ten moment. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.